Heja, witajcie moi drodzy, ja jestem Szegi i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Last. Oczywiście wraz z Miłoszem,
Cześć.
który tam gdzieś się błąka jeszcze. Dobra, idziesz?
A, no, a którędy idziemy?
No tędy. A, no właśnie, zapomniałem wam powiedzieć. I w tym odcinku udamy się po katanę, która jest gdzieś mniej więcej o tam, gdzieś w jaskini. Bo tak, jest stare drzewo, tu byliśmy. Trzeba iść jeszcze tam prosto. O, tam jesteś, dobra. Spoko, spoko. O, tak fajnie by było, jakby fanty były w tych walizkach. O, zegarek mam.
No, to potwieraj.
O, mam fantę jedną. Sobie leżała na piasku. O, zegarek mam już drugi. Już mam trzy zegarki mam. I batonik, i mam szmatę.
O, sorry.
Co?
Sorry, sorry, bo musiałem akurat zamknąć drzwi.
O, dobra. Chyba nie będzie jakiegoś większego problemu z odnalezieniem tej katany, co?
Jak na naszą starą miejscówkę trafimy, to już jest spoko.
O, wózek jest.
O, na stary płot stoi. <laughs>
Nawet jeszcze aktywny ten wózek, dobry jest.
No. Nie rozłożył się.
Dobra.
Czekał, mi się zmęczył.
To jest gdzieś tam.
Wyglądasz jak dziki szakal. To nie tutaj. Idą, idą.
Dobra, tam nie bij się z nimi, chodź.
No. Kurde, się zmęczyła postać.
No moja też się troszkę męczy.
Te jakby jaskini pilnowali, bo już tam zostali, nie?
Może i tak, może pilnują. Albo tu ich jest wioska ich, wiesz, może.
O.
Do tego tak łażą.
Aha. O, ta lepsza teraz. Jak syczy.
W sumie to ja już nie mam pojęcia, gdzie jesteśmy. A ty?
Ja też tak, ja też. Biegnie. Czekaj, zaraz ci powiem, gdzie jesteśmy. Tu jest wejście do jaskini? Nie. Tu jest nasza kampa na prywatnym.
Czekaj, bo coś mi się tu kojarzy.
Kurde. No to jest na prywatnym, tu jesteś.
A to tam, patrz, chodź tu.
Gdzie?
To z tej strony.
Gdzie? Kurde, to jest masakra z tą postacią.
O. Tu się wybudowałeś na prywatnym. Tu będzie takie małe obozowisko.
Ale nie, tam gdzie jest na prywatnym jaskinia obok mojego tego ogrodzenia, to nie jest tam wejście do tego, do katany, nie dojdziesz tak.
No wiem, ale
Chyba że będziesz trzy odcinki będziesz chodził po jaskini.
chodzi mi o to, żeby znaleźć ten dopiero miejsce, te stare, nie nasze. I teraz odtąd gdzieś trzeba iść właśnie.
Czekaj. Bo to było przy rzece jakoś. Jakbym wiedział, gdzie ich jest wioska.
A przecież...
Powiedz mi, gdzie jest ich wioska.
O, leją się. Ale ich troszkę dużo jest.
Ej, tych walizek się nie da otworzyć.
No niektórych właściwie nie da, nie wiem czemu.
Dobra, lecę, bo już mnie wkurwiają.
Ja nie wiem, gdzie jest ich wioska, już nie pamiętam, wiesz?
Bo ja wiem, jak od nich wioski iść. Od ich wioski iść, o. Zjebałem.
Dobra, ludziska, to my nie będziemy przedłużać nagrywania. Jak znajdziemy wioskę, to wtedy wznowię. Więc my ze dwóch.
Ej, Polinie, jaki dźwięk, jak się zjeżdża.
Okej, jesteśmy. Jakąś jaskinię znaleźliśmy, ale nie wiem, czy to będzie katana, ale warto zobaczyć. No jest, dźwięk jest.
Dziwacznie, nie? Trochę.
A jaki dziwny. Jak mu się ręce paliły.
<laughs> Ale tu nic nie widać, czaisz? Ta zapalniczka teraz nic nie daje.
O ja. Kurwa, boję się. Czekaj.
Kurde, ten dźwięk mnie rozwala.
No też.
Głośno. O kurde, jak lecisz.
<laughs>
O Jezu, tu będzie woda. Skakać?
Nie, nie skacz lepiej, bo...
Ale nie są takie realistyczne dźwięki trochę w ogóle, takie napoje dodali jakby. Płyniemy?
Czekaj. A, tu jest ten. Kurwa, nic nie widzę, nie? Nic.
O Jezu, jak ja już słyszę ten dźwięk, nie?
To.
Dziecioki.
O.
Ale na dole gdzieś jeszcze. Aha, tu są.
Rzuć bombę, no.
Masz bombę? Bo ja nie.
Czekaj, ja zobaczę.
A jeszcze nie widzę, ja już skaczę.
Czekaj, ja mam. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Oj, czekaj.
<laughs>
<laughs> Teksańska masakra. No i gadaj, że wyszliśmy.
No.
Ale gdzie my wyszliśmy? A, na kanionie. Ej, tu można przejść chociaż.
Aha, tu jest. Ale tu dalej można ten w jaskinię wejść.
Tak, tak.
A to ty, tu jest gdzieś blisko ta wioska, wiesz jaka.
Patyków. Oranżady będą? Nie? U.
No, by się przydały.
O, flary mam. O, są oranżatki.
O.
Mało trochę. Chodź spać, co? Czy w nocy będziemy chodzić?
A można już?
No.
Jak można, to możemy iść spać, nie?
No to chodź.
O, kości. To weź, zapisz może, co? Lepiej jeszcze.
Aha, dobra.
Bo nie wiadomo, co się stanie. <laughs>
No, śpisz?
Czekaj, bo coś mi zlagowało. Nie wierzę, ty. Zlagowało mi. O, jestem, dobra. No teraz połóż się.
Dobra.
Dobra, jest dobrze.
I znowu woda. Chociaż fanty mamy. A nie, myślałem, że głębsze. O, są dzieciory. Polska nie banan.
Idzie? Ja mam flarę w ręku. <laughs> O, jak poleciał.
On mnie zajebał. Pomóż mi.
Dziecior. Patrz, tego też coś wypada, nie? Wiedziałeś o tym?
Co mówisz?
Tych wypadają nieraz. Dobre rzeczy. Tych wiszących. O kurde. Tu chyba się nigdy nie byliśmy, ci powiem nawet. Teraz żeby nie spaść tylko. Kurde. Nie spadnij.
U.
Ej, tam jest lina na dół.
Ale tam potem już nie wejdziesz, jak wyjdziesz, nie?
Jest lina.
Ale szumi.
Będzie mój komp.
Tu trzeba mieć ten do wspinaczki.
Nie, coś tu masz.
No okej.
Chyba to nie byliśmy, nie? Jeszcze.
A nie wiem. Chyba nie.
Dobra, i teraz tak.
Tu gdzieś prawdopodobnie jest ten.
To mi, jo.
Ty, ale tego nie było.
Czego?
To musieli dodać, bo jak ja raz tu skoczyłem, to tu pływałem i to nie było żadnych lin. I stąd w ogóle się wyjść nie dało. To jakoś teraz musieli dodać te liny. A tu co jest?
Może.
O, od komputera, grafika. Batonik.
Przyda ci się.
Co mówisz?
Przyda ci się.
A no.
A tu nie było nic na dnie?
Nie wiem, nie wiem, wiesz.
Bo to można by było tajemne przejście jakieś, nie mogłoby być. Bo w sumie to tak, takie koło zakrężę. Czy jakieś może boczne wejście jest?
Może tam jest coś pod tym, nie wiem.
Czekaj, bo tu coś jest.
A ma sprzęt do nurkowania? A, ja też mam, ale nie wiem skąd.
Mam.
Chyba go nie miałem na początku filmiku, odcinku, znaczy jak nagrywaliśmy.
Oś. O, czekaj, coś jest. O, dzieciory są.
O, aż dwóch wyszło. Uuuu.
O, dziecior przyleciał. Zabij tego dzieciora. Jo, już 1000 dzieciaków przy mnie.
To jeszcze muszę. A.
Dobra, jedno padło. Drugie padło.
Oj. Batonik. No ładnie. <clears throat>
Tu jest jakaś lina? Nie, nie ma, nie? Tu.
Nie, to tu tylko masz.
A to teraz na dół znowu.
Moment tam?
Czekaj, ja pochodnie zrobię.
Nic nie ma. A nie, jest, dobra, ślepy jestem.
No jest, jest. Ciekawe, co tu będzie, co?
O, lina. O, to jakaś książka religijna.
No, ten... Jakiś ksiądz. <clears throat>
Pomodlić się chciałem, no co?
W ostatnich chwilach życia.
Nic nie ma do stracenia. <clears throat>
Czekaj, zrobię pochodnie znowu.
Dynamit chyba. Tam jest to musisz coś...
O ja.
Kurwa, ja nie mam zegarka, a ty?
A ja zegarek? A no właśnie. No mam.
To rzucaj.
Okej.
Tylko przybliż się tam.
O. Ładnie trafiłem, co? Czekaj, rzucę flarę może.
No. No, rzuć.
O, że... Dobra.
A to już wiem, gdzie jestem. O, patrz, jak się porzucały.
O! Takich dużo. Tu by się da rozwalić?
Na strzał. Tu masz jakąś ten...
Coś tu było na E.
Statki.
Jakieś drzwi, jakaś książka znowu. O. Jakieś <laughs> Zaciąłem się. Jakieś dzieciaki to też zaginęły chyba.
Dzidzi.
Na gazetce były. <laughs> Gdzie?
Po co chcemy iść? Okej. Tu jest znowu ta woda, to idziemy tam.
Co to jest?
Nic nie ma. Tu jest tylko.
No coś tu się świeci, to jakaś... Ale nie widać nic, kompletnie nic.
No.
Jak ty to wszystko widzisz, tak szybko idziesz?
Bo ja już byłem, wiesz? Masz linę.
Tu katany chyba nie będzie.
To?
Tu katany chyba nie będzie.
Na pewno i w pierwszym odcinku.
A my źle zrobiliśmy, wiesz?
No.
Bo ta katana jest obok mojego domu.
Nie.
Pamiętasz, co wchodziliśmy pierwszym wejściem, a potem mogliśmy wyjść koło tej matki? I to było wyjście koło mojego domu.
Nie, na pewno nie. To było przy naszej starej...
I tam jest katana.
Nie, przy naszej starej kampie to było.
A ja ci mówię, że nie.
Nie może być katany. No to zobaczysz. A, chciał mi zajebać. Jaki mocny.
O.
Chodzimy, też coś znajdziemy.
Tu niby co jest?
Okej. To chyba jest do katany zajście, wiesz?
Ząbki.
Zaraz ci powiem tak czy nie.
Kurde, tu nic nie widzę.
Chyba tak. What? O. No krzyżyk jakiś, ale tu na pewno nie byliśmy, bo to nowe przedmioty są w ogóle.
Dynamit.
Gdzie? Tu masz przejście małe. Na kucaka musisz.
O ja. No, tu na pewno nie byliśmy.
Ach.
Zima.
What?
Ale jajca. Da się tego tam? Nie da się. Gdzie my jesteśmy? Ty, kanion jakiś.
No, ale przejść się nie da.
Możesz iść dalej? Nie.
Nie, dobra, cofamy się.
Ale jajca.
Już ta ciemność.
Tu już na pewno nie byliśmy.
No.
Bo ja tu pierwszy raz widzę ten kanion zimny.
Kaseta jakaś.
Czemu mi się ta płyta zbugowała?
<laughs>
Może radio trzeba jakieś skołować.
A nie wiem.
<laughs> Nie, bo po co te kasety były?
Chyba jakąś MP4 czy coś.
<laughs> Jo.
I money money. Let's go funny. <laughs>
Teraz.
Tam coś się świeci. Z potworem co jest? Aha, nic, okej. Chciałem dać nura,
Ale nie możesz.
ale nie mogłem. <clears throat> Ale tu ciasno jest.
No.
Powiem, tu gdzieś wyjście będzie, bo...
Masz orężatki? Chyba?
A ja już wiem, o jaką ci miejscówkę chodzi, ta katana była.
No.
Aha, o tą. Dobra, już wiem.
Tak. Masz pełno.
I co, i stąd wyjścia nie ma? A nie, tu jest.
Jest. Chcę założyć zestaw nurka.
<laughs>
A tu nic nie ma. A tu co jest?
Tu no właśnie nie wiem, wiesz.
Bo widzisz, jak to oświetlam?
Jak ty zapierdalasz, że się nie boisz.
Tu jest zejście do matki. Dobra. To już wiem, gdzie jest katana. Chodź. Na pewno teraz będzie. Tam, gdzie ja teraz myślę. Tu jest zejście do matki i wychodzisz w naszej, na prywatnym tym.
No zobaczymy.
Masz piczku. Jest? Tak.
Czekaj. Nie da się gdzieś tu rozjaśnić obrazu, nie?
Nie wiem.
Czemu kamień nie wróciłeś?
Chodź. I patrz teraz. Pamiętasz tą miejscówkę?
Czekaj, bo... A, to jest tu.
I chodź tam. Tam masz katanę.
Powiada, że to jest tu.
Tak. What? Ale duża góra.
A to też jest jakieś wejście, czy nie? Nie. Czekaj, zobaczę. Nie, tu nie ma. Czekaj, bo się zmęczyłem, chce mi się jeść i w ogóle i... O.
Nie.
Ty to masz jednak łeb do tych jaskiń, wiesz?
O, się zlękłem, kurwa. Ja się tu patrzę, on mi przed mordą.
<laughs>
Chodź już, o katana.
Idę. A, bije mnie. O, a ich tu trochę dużo, co?
No bo wkroczyliśmy na ich popierdolony teren.
A, leją się.
Dobra, już jestem przy katanie, a ty?
Czekaj, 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 jak będziemy przy jaskini, to zacznę drugi odcinek, bo ten już ma z 20 minut, a nie chcę, żeby znowu trwał z 40.
No.
No biegnij.
Oj.
Dobra, ludziska, <laughs> to jeżeli o Jezu. Jeżeli podoba wam się odcinek, chociaż nic w nim nie znaleźliśmy, to subskrybujcie, oceniajcie, polecajcie mnie znajomym. Mimo to, że się czasem tak zacinam, to przepraszam. No i dzięki za obejrzenie. Cześć, pa pa.